Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami film na top ligi europejskie na weekend. Gramy o dwa pięćset dwadzieścia w głównym kuponie weekendu od osiemnastego do dwudziestego pierwszego marca. Zapraszam wszystkich na film, a partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, Noblebet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i lecimy z tym, co było w ostatnim tygodniu. Tablicowo Liga Angielska niestety minus sto trzydzieści pięć, trafiony Newcastle nie po faworycie za trzy sześćdziesiąt, Wolverhampton jeden osiem pięć, trafione również Leeds za jeden sześćdziesiąt i wielka bombka za pięć sześćdziesiąt Watford na wyjeździe z Southamptonem. Liga niemiecka na plusie trzysta czterdzieści, Augsburg z Mainz odwołany, trafiony remis Unionu ze Stuttgartem za trzy czterdzieści, dość spora bombka F C Köln na wyjeździe z Bayerem Leverkusen za pięć trzydzieści, Borussia Dortmund z Arminią za jeden trzy i Lipsk na wyjeździe z Fry za jeden czterdzieści. Liga Polska tutaj minus, minus się długo nie pojawiał w Lidze Polskiej, tym razem się pojawił, mam nadzieję, że w tym tygodniu już go nie będzie. A trafiony Śląsk z Radomiakiem za trzy dwadzieścia pięć i Raków ze Stalą za jeden pięćdziesiąt. Liga Francuska to pięćdziesiąt do przodu, trafiony remis Lille z Saint-Étienne za trzy siedemdziesiąt pięć, remis Montpellier z Niceą za trzy czterdzieści, wygrana P S G za jeden piętnaście i wygrana Marsylii na wyjeździe z Brest za dwa dwadzieścia. Liga Włoska dość spory zarobek, bo osiemset czterdzieści pięć na plusie. Wyszło nam z Italii. Trafiony Juventus na wyjeździe za jeden sześć pięć, Milan za jeden cztery, Fiorentina za jeden siedem, bombkowy remis Atalanty z Genoą za pięć piętnaście, remisik Romy z Udinese za trzy trzydzieści i dość spory remis Interu z Torino za trzy osiemdziesiąt pięć oraz wygrana Lazio Rzym z Wenezją za jeden cztery. Tak naprawdę nie trafiliśmy tylko trzech pozycji w całej lidze włoskiej. No i Liga Hiszpańska, Liga Hiszpańska znów plus, tutaj dziewięćdziesiąt tablicowo do przodu, Villarreal trafiony z Celtą, trafiony remis Getafe z Walencją za trzy dziesięć i za trzy dziesięć remisik Vallecano z Sevillą. Trafiona również Barcelona u siebie za jeden cztery i Real Madryt na wyjeździe za jeden sześć. A w lidze holenderskiej trzysta czterdzieści tablicowo do przodu, trafiony Ajax za jeden dwa, Sparta Rotterdam za dwa zero pięć, remisik Waalwijk z Heerenveen za trzy trzydzieści, wygrana Fortuny Sittard z Willem dwa Tilburg za dwa czterdzieści pięć i remis Heraklesu z Vitesse za trzy czterdzieści. Z kuponów trafiliśmy Royal z Włoch, gdzie wyjęte siedemset siedem oraz Royal z Hiszpanii, wyjęte pięćset. Trafiony również kupon weekendu dwa trzysta dwadzieścia wyjęte. Inne kupony nie weszły, a oczywiście wszystkie wartości statystyczne wprowadzamy do tabelki końcowej. I lecimy z bieżącym typowaniem. Mamy Ligę Angielską, tutaj tylko cztery mecze. Wolverhampton wygrywa z Leeds za dwa dwadzieścia pięć, Aston Villa pokonuje Arsenal za dwa dziewięćdziesiąt pięć.
Nie wiem, czy w to wierzę, no ale skoro tak typujemy, to znaczy, że jakieś przesłanki są. Leicester remisuje z Brentford za trzy czterdzieści pięć, a Tottenham ogrywa West Ham za jeden osiemdziesiąt pięć, takie mini derby Londynu. Kupon Royal tylko i wyłącznie w lidze angielskiej, nie wrzucamy dodatkowych kuponów, no bo za mało meczyków. A na Royalu mamy Wolverhampton z podpórką, overek półtorej w meczu Aston Villa z Arsenalem i Tottenham z podpóreczką w meczu przeciwko West Hamowi. Do wyjęcia pięćset dwadzieścia z Royala z Anglii. Liga Polska to Zagłębie Lubin u siebie przegrywające z Wartą Poznań za trzy trzydzieści pięć. Remis Pogoni Szczecin z Wisłą Kraków za cztery dwadzieścia pięć, dość sporo płatny. Wisła Płock również powinna zremisować ze Śląskiem za trzy dwadzieścia pięć, a Raków Częstochowa z Legią Warszawa za trzy czterdzieści pięć. Lechia Górnik Łęczna na jedynce jeden sześć pięć. Lech pokonuje Jagiellonię za jeden czterdzieści pięć, chyba dość już błędów Lecha. Radomiak przegrywa u siebie ze Stalą Mielec za cztery sześćdziesiąt. Cracovia pokonuje Piasta Gliwice za dwa czterdzieści pięć, a na zakończenie Górnik Zabrze remisuje z Bruk-Betem za trzy siedemdziesiąt pięć. Kupony z Polski to wygrana Lechii Gdańsk, Cracovia z podpóreczką i obie strzelą w meczu Zagłębia Lubin z Wartą Poznań. Do wyjęcia czterysta dwadzieścia siedem. Drugi kupon overki, dwa overki, półtorej bramki Wisła Płock Śląsk Wrocław i Lechia Górnik Łęczna oraz dwie i pół brameczki na overze w meczu Lecha z Jagiellonią. Do wyjęcia dwieście dziewięćdziesiąt siedem. A Royal z Polski to Lech Poznań po całości, poniżej trzech i pół bramek w meczu Rakowa z Legią i overek półtorej w meczu Pogoni z Wisłą Kraków do wyjęcia pięćset sześćdziesiąt. Liga niemiecka to wygrana Mönchengladbach na wyjeździe z Bochum za dwa czterdzieści, Mainz Arminia Bielefeld na jedynce jeden siedem, Fry u siebie przegrywa z Freiburgiem za jeden siedemdziesiąt pięć, Hertha Berlin również polega u siebie z Hoffenheim za jeden osiem, Stuttgart ogrywa Augsburg za dwa dziesięć, Bayern Monachium wygrywa z Unionem za jeden dwa, Lipsk pokonuje Frankfurt za jeden pięć, a Wolfsburg remisuje z Leverkusen za trzy pięćdziesiąt pięć i Köln remisuje z Borussią Dortmund za trzy osiemdziesiąt pięć. Kupony z Niemiec to wygrana Mainz, Freiburg z podpórką i obie strzelą w meczu Hertha Hoffenheim. Do wyjęcia trzysta dwadzieścia. Drugi kupon, same overy, dwie i pół bramki w meczu Bochum Gladbach, Lipsk Eintracht Frankfurt i Köln Borussia Dortmund. Do wyjęcia czterysta dziewiętnaście. Royal z Niemiec to wygrana Lipska, Bayernu Monachium i overek półtorej bramki w meczu Wolfsburga z Bayerem Leverkusen. Do wyjęcia pięćset dwadzieścia dwa. Liga francuska, Saint-Étienne Troyes na początek remis trzy trzydzieści pięć, Lens ogrywa Clermont za jeden siedemdziesiąt pięć, remis Nantes Lille za dwa dziewięćdziesiąt pięć, P S G na wyjeździe pokonuje Monaco. Myślę, że po tej akcji w Lidze Mistrzów tutaj P S G będzie chciało się przejechać po Monaco.
Angers ogrywa Brest za dwa dwadzieścia pięć. A propos P S G, to dość ładny kursik. Bordeaux Montpellier remis trzy sześćdziesiąt pięć, Lorient Strasbourg dwójeczka dwa dwadzieścia pięć, Rennes Metz jeden trzy jeden, Reims remisuje z Lyonem za trzy sześćdziesiąt pięć, a Marsylia u siebie przegrywa z Niceą za trzy czterdzieści. Kupony to wygrana P S G, Stade Rennes i Angers do wyjęcia pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Drugi kuponik to obie strzelą w meczu Nantes-Lille, Bordeaux z Montpellier i overek półtorej w meczu Marsylia-Nicea do wyjęcia czterysta pięćdziesiąt sześć. No i kupon Royal z Francji to wygrana Lens po całości, P S G z podpórką i Strasburg z podpórką do wyjęcia siedemset trzydzieści pięć. Dalej mamy Ligę Włoską, a tu wygrana Sassuolo ze Spezią za jeden sześćdziesiąt pięć, remis Genoi z Torino trzy dwadzieścia, Napoli wygrywa z Udinese za jeden pięć, Inter remisuje z Fiorentiną za cztery pięćdziesiąt, Milan na wyjeździe pokonuje Cagliari za jeden siedem, Venezia remisuje z Sampdorią trzy trzy pięć, Empoli u siebie ogrywa Veronę za dwa dziewięćdziesiąt, Juventus pokonuje Salernitanę za jeden dwadzieścia pięć, Roma remisuje z Lazio za trzy czterdzieści pięć, a Bologna również na zakończenie remisowo z Atalantą za trzy siedemdziesiąt. Dwa kupony z Włoch to wygrana Sassuolo, Napoli i obie strzelą meczu Venezia-Sampdoria do wyjęcia czterysta sześć. Kupon na obie strzelą mamy Empoli, Verona, Roma Lazio i Genoa Torino do wyjęcia pięćset pięć, a Royal z Włoch to Sassuolo ze Spezią na overze dwie i pół bramki. Wygrana Milanu na wyjeździe z Cagliari i wygrana Juventusu u siebie z Salernitaną do wyjęcia równe siedemset pięćdziesiąt. Liga Hiszpańska to wygrana Bilbao na początek za jeden siedemdziesiąt pięć, dwa remisiki Alaves z Granadą i Elche z Walencją. Dalej mamy wygraną Osasuny z Levante za jeden dziewięćdziesiąt pięć, wygrana również Atletico Madryt na wyjeździe z Vallecano za dwa zero pięć, Espanyol ogrywa Majorkę za dwa dziesięć, remis Cadiz z Villarrealem trzy pięćdziesiąt pięć, Celta Vigo pokonuje Betis dwa trzydzieści pięć, Sevilla remisuje z Realem Sociedad trzy dwadzieścia pięć i w Grand Derby Real Madryt remisuje z Barceloną, myślę, że bramkowo za trzy siedemdziesiąt pięć. Kuponiki z Hiszpanii to Osasuna z podpóreczką, Celta Vigo z podpórką i obie strzelą w meczu Real Barcelona do wyjęcia dwieście sześćdziesiąt siedem. Drugi kupon to over dwie i pół bramki w meczu Realu z Barceloną, over półtorej w meczu Sevilla Sociedad i Elche Valencia do wyjęcia trzysta dwadzieścia cztery. I Royal z Hiszpanii to Atletico Madryt z podpórką. To, że gola w Grand Derby strzeli Barcelona i Espanyol z podpóreczką w meczu przeciwko Majorce do wyjęcia pięćset trzydzieści dwa z Royala z Hiszpanii. No i na zakończenie mamy Ligę Holenderską, a tu remis Heerenveen z Heraclesem Za trzy trzydzieści pięć Go Ahead Eagles pokonuje Cambuur Leeuwarden. Za dwa piętnaście Twente ogrywa Zwolle za jeden siedemdziesiąt pięć. A dalej mamy Nijmegen ze Spartą Rotterdam, remisik, Utrecht z Groningen remisik i bombkowy remis Ajaxu z Feyenoordem za pięć dwadzieścia oraz Vitesse Waalwijk. Tutaj również typujemy remis za cztery zero. Na zakończenie Alkmaar na wyjeździe pokonuje Willem dwa Tilburg za jeden sześć. Kupony z Holandii to wygrana Twente i obie strzelą w meczu Heerenveen Heracles i Vitesse Waalwijk do wyjęcia pięćset siedemdziesiąt dwa, a drugi kupon to overki dwie i pół bramki w meczu Go Ahead Eagles z Cambuurem, Ajaxu z Feyenoordem i Willem dwa Tilburg z A Z Alkmaar do wyjęcia czterysta pięćdziesiąt jeden. I Royals Holandii to wygrana A Z Alkmaar, obie strzelą w meczu Ajaxu z Feyenoordem i overek półtorej w meczu Go Ahead Eagles z Cambuurem Leeuwarden do wyjęcia pięćset siedemdziesiąt pięć. No i kupon weekendu, a tu mamy standardowo Sassuolo ze Spezią na overze dwie i pół brameczki. Do tego mamy wygraną Bayernu Monachium po całości i wygraną Lecha Poznań po całości do wyjęcia z kuponu weekendu dwa tysiące pięćset dwadzieścia. No i Liga Typera, a tutaj meczyki Ajaxu z Feyenoordem, Realu z Barceloną, Romy z Lazio, Monaco z P S G, Bayernu z Unionem, Rakowa z Legią i Tottenham West Ham United. Każda odpowiedź warta aż dziesięć punktów do rankingu Ligi Typera, który zostanie zaktualizowany po weekendzie. A póki co na pierwszym miejscu mamy Przemka, drugie miejsce to Paweł Luszczak, a trzecie miejsce Poker. Przewaga nie jest duża, pamiętajcie, że w ten weekend do zrobienia jest aż siedemdziesiąt punktów. No i oczywiście w każdym z innych filmów również typowania, w których można zdobywać punkty do Ligi Typera. Tak więc zapraszam do zabawy, a prosiliście mnie, żebym pokazał Wam wyniki grupy V I P-owskiej z ostatniego miesiąca, więc cztery ostatnie pełne tygodnie przedstawię Wam teraz na ekranie. Tutaj mamy dwa na trzy trafione, oczywiście wszystko z zyskiem. Kolejny trzy kuponiki to również z zyskiem dwa na trzy. Tu mamy kolejne, gdzie jest zysk trzy na trzy. No i jeden na trzy na ostatniej planszy. A jeśli chodzi o całą statystykę czterech tygodni, czyli pełnego ostatniego miesiąca, na takie okresy są właśnie nasze grupy V I P-owskie interwałowo robione. Zysk właśnie z tych kuponów na czysto dla gracza wyszedł dwa osiemset dwadzieścia trzy z tych kuponów, co właśnie Wam przedstawiłem. Tak było w ostatnich czterech tygodniach w grupie V I P-owskiej, a możecie oczywiście do niej dołączyć. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. No i co mamy nowego? Mamy nową grupę na Formułę jeden. Jest to grupa V I P-owska, która będzie działała na cały sezon, więc najlepiej dołączyć jak najszybciej. Jak wiecie, w ten weekend Grand Prix Bahrajnu. Zaczynamy nowy sezon. Całkiem fajne nowinki ze świata Formuły jeden. Powiem szczerze, że bardzo czekam właśnie na rozpoczęcie tego sezonu. A jeśli chodzi o członków tej grupy, oczywiście kupony królewskie na kwalifikacje i na wyścig główny. Tak więc w soboty i w niedzielę z samego rana będą dostarczane kupony do członków tej grupy. I tak jak mówię, członkostwo grupy jest na cały sezon, czyli dość sporo tych miesięcy nam minie razem. Jeśli macie ochotę dołączyć, zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. No i statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Oczywiście serie dzienne pojawiają się. Piłki nożnej. Próbuję również z daily na inne dyscypliny, ale czasowo nie wyrabiam się ostatnio, tak więc będzie to robione rzadziej. Postaram się od przyszłego tygodnia już zadbać o to, żeby to było codziennie. A w dniu jutrzejszym pojawi się film na K S W Sporty Walki. Gala odbywa się w sobotę, tak więc z góry zapraszam na ten filmik. A póki co zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Ja życzę wszystkim powodzonka i do usłyszenia w kolejnych filmikach.